Dzień dobry moi drodzy, ja nazywam się Jakub Klawikowski, a to jest kanał, na którym dzielę się z Wami swoją wiedzą, swoim doświadczeniem na temat tego, jak robić filmy, jak robić to lepiej, ciekawiej, jak skuteczniej montować i tworzyć ciekawe materiały do social mediów i jak w ogóle wyrażać się poprzez film. A dzisiaj bardzo ważna rzecz, taka techniczna, ale która Wam pozwoli o wiele lepiej panować nad materiałem, nad kolorami, czyli odczytywanie Lumetri Scopes. Zresztą no, w Adobe Premiere to się nazywa Lumetri Scopes, ale tą wiedzę oczywiście możecie wykorzystać również w innych programach, które pozwalają na edycję kolorów, na montaż. Przejdźmy do rzeczy, zajrzyjmy do Adobe. Jesteśmy w Workspace Color i dzięki temu mamy tutaj dostęp do Lumetri Scopes. Jeżeli jakimś sposobem nie widzicie Lumetri Scopes albo jesteście w innym workspace'ie, zawsze możecie je wywołać, wchodząc w Window i tutaj znajdując Lumetri Scopes. Ja najczęściej korzystam z tych dwóch, które mam właśnie włączone, a więc z wektoroskopu i z waveform. Te dwa wykresy najczytelniej przedstawiają dwie informacje, które muszę wiedzieć na temat obrazu, a więc poziomy jasności oraz kolory. Tutaj widzicie, macie 0% i to 0 oznacza czerń, taką maksymalną czerń. Jak widzicie, jakby się teraz przyjrzeć, na tym obrazku, który mamy w tej chwili, niewiele rzeczy uderza w taką maksymalną czerń, ale gdybyśmy przeszli sobie do logotypu, no to widzicie, że praktycznie wszystko tutaj jest na tym maksymalnym zerze, jedynie same napisy są gdzieś na poziomie 40% jasności. No i tu mamy 100%, czyli poziom maksymalnej bieli. Jeżeli rzeczy uderzają w to, to znaczy, że tam już znikają informacje, nie ma już tam danych. Jeżeli to wyeksportujecie, nie dopatrzycie się niczego więcej oprócz bieli. To jest bardzo ważna informacja, bo jeżeli kolorujecie, macie materiał vlogu i chcecie, żeby był fajny, wysycony, kontrastowy, no to musicie zbliżyć się jak najbardziej z wyczuciem do tych dwóch wartości, do 0 i do 100%, ale jeżeli je przekroczycie, może materiał zacząć wyglądać trochę dziwnie, możecie zacząć tracić detale w czerniach oraz w bielach, więc to trzeba robić z wyczuciem, ale to jest temat na zupełnie jeszcze osobny odcinek, zupełnie inne szkolenie. Natomiast ten drugi obrazek, czyli wektoroskop, pokazuje nam rozkład kolorów i ta obwódka tutaj, którą mam, Pokazuje normę REC 709. Jeżeli wyjdziecie poza to, no to materiały przestają być emisyjne, zaczniecie gubić detale też w tych kolorach. Nie będzie to wyglądać atrakcyjnie. Lepiej popracować czerniami, bielami, popracować kolorami, które będą się dopełniać, tak żeby wywołać więcej soczystości, niż po prostu przesuwać tą saturacją. Tu jak widzicie mamy dużo żółci, to wszystko jest w takim kolorze wschodu słońca i to też widać dokładnie tutaj, że dominujące barwy są między żółtym a czerwonym. I mamy też troszkę barw, które je uzupełniają, ten niebieski idą zupełnie po drugiej stronie. Gdybyśmy chcieli podnieść poziom saturacji tego ujęcia, no to widzicie, zaczęłoby się to wszystko rozszerzać i do pewnego momentu wygląda to akceptowalnie, ale w momencie, kiedy zaczynamy przekraczać, już teraz trochę przekroczyliśmy ten poziom REC 709, przestaje to być fajne, przestaje to być atrakcyjne dla widza. Dużo lepiej wygląda to w momencie, kiedy te barwy delikatnie się nasycają, delikatnie przechodzą. Teraz jest moim zdaniem dużo lepiej. W tej chwili dotykamy tej linii. Te dwa narzędzia służą do kontroli waszego materiału i do tego, żebyście mieli świadomość, czym on tak właściwie jest. Czy macie te czernie, czy macie te biele, czy to jest tylko iluzja. Pamiętajcie, że wasze oczy mogą was mylić. Monitory nie są zawsze dobrze skalibrowane. Nasze oczy się przyzwyczajają do pewnych rzeczy. To, co wcale nie jest białe, po chwili zacznie się wam wydawać białe. Te dane, które pokazują wam takie wykresy, to jest twarda informacja, na której możecie się oprzeć. Powiem wam jeszcze jeden tip związany z wektoroskopem. W momencie, kiedy macie na przykład, znajdźmy jakąś biel, słuchajcie, i coś wam pokażę. Jak widzicie, wszystkie kolory, im bardziej wysycone, rozchodzą się na różne strony. Tutaj kolor ręki zbliża się do tego czerwonego. Jest też troszkę elementów związanych z paznokciami, które są mocniej czerwone. Natomiast wszystko inne jest praktycznie białe, co też widzimy na tym wektoroskopie, bo bardzo gęsto jest tutaj w samym środku. Wektoroskop to jest super też sposób na sprawdzenie poprawności balansu bieli. Jeżeli byśmy sobie zaznaczyli jakiś element, który jest biały w tym ujęciu, na przykład zróbmy sobie tak, że weźmiemy sobie opacity. Gdzie mamy to opacity? O, mamy ujęcie, słuchajcie. Mamy ujęcie. Robimy sobie maskę opacity, na przykład na tym zlewie.
I teraz widzimy tylko ten zlew. Możemy jeszcze zrobić tak, że powiększymy go sobie do naszych potrzeb prawie na cały ekran na moment. I tu możemy jeszcze nawet wyłączyć waveform, żeby mieć większy wektoroskop. Jeżeli to, co w założeniu ma być białe, znajduje się w samym środku tego naszego wykresu, to znaczy, że rzeczywiście jest białe. Teraz, jak widzicie, wpada to lekko w niebieskość. Co możemy zrobić? Spróbujmy poprawić to poprzez przesunięcie. O. Widzicie? Teraz mamy biel w samym środku. Innym sposobem sprawdzenia, czy coś jest rzeczywiście białe, jest też redukcja saturacji, bo wtedy wszystkie barwy zostają anulowane, zostają jedynie poziomy jasności. Mamy więc ustalony balans bieli na bazie naszego zlewu. Zobaczmy sobie, jak całość będzie wyglądać w takiej sytuacji. Anulujmy sobie te wszystkie efekty, które mamy zrobione. Usuńmy sobie tą maskę. Clear. O. No i takim sposobem mamy ujęcie, które ma rzeczywiście biały zlew. No a to ma też wpływ na wszystkie inne elementy. Najbezpieczniej mieć specjalną kartę kolorów i wtedy w oparciu o to robić taki balans bieli. To są wszystkie informacje, które mam dla Was na ten moment. Sprawdzajcie, eksperymentujcie. Nie bójcie się korzystać z tego typu wykresów, bo to jest bardzo ważny element w całym procesie, aby Wasz obraz wyglądał profesjonalnie. Nie wystarczy rzeczy porządnie nagrać, porządnie zaświecić. Warto też dobrze je wywołać poprzez odpowiednią manipulację kolorami i stworzenie takiego klimatu, jaki właśnie chcecie. Te wykresy pozwolą Wam nie zgubić się w tych wszystkich efektach, nie wyjść poza pewne normy, tak aby wszystko wyglądało fajnie, profesjonalnie, porządnie. Dzięki temu będziecie robić lepsze filmy. Gorąco zachęcam również do tego, aby zapisać się do mailingu, ponieważ w tym tygodniu wypuszczamy specjalny bonus dla wszystkich, którzy są zapisani do naszej listy mailingowej. Będzie to potężna dawka wiedzy związana z kodekami, ze sposobami na eksport materiałów. Wszystko w formie darmowego e-booka, w formie PDF. Zachęcam. Link macie w opisie. Zaglądajcie, klikajcie. Teraz najlepiej. Widzimy się następnym razem. Nie zapomnijcie zajrzeć również na Instagram, nawet na TikToka możecie zajrzeć. Do zobaczenia.